Systemy ERP zyskują coraz większe znaczenie w świecie dynamicznej transformacji cyfrowej. W 2025 roku widać to jeszcze wyraźniej, bo firmy chętnie sięgają po zintegrowane rozwiązania, które nie tylko pomagają im automatyzować codzienne procesy, lecz także oferują nowe możliwości w dziedzinie analityki. Coraz częściej oparte jest to na chmurze oraz na sztucznej inteligencji, a raport Perspektywy ERP 2025 pokazuje, jak bardzo ta ewolucja wpływa na producentów oprogramowania i jego użytkowników. Choć zmiany często wynikają z trendów o globalnym zasięgu, to nie można zapominać o wpływie przepisów lokalnych. Przez długi czas te trzy obszary, sztuczna inteligencja, internet rzeczy oraz analityka predykcyjna, uchodziły za innowacje, które nie zawsze trafiały w codzienne potrzeby firm. Dziś jednak coraz więcej przedsiębiorstw widzi w nich sposób na realne korzyści. Potrafią one zredukować koszty, usprawnić procesy i pomóc w porę reagować na zmiany w otoczeniu biznesowym. Niektórzy gracze rynkowi zyskali już solidną przewagę konkurencyjną, bo w umiejętny sposób włączyli te narzędzia do codziennych działań. Ubiegły rok 2024 jeszcze mocniej uwypuklił fenomen sztucznej inteligencji. Firmy postawiły na automatyzację w oparciu o wiarygodne dane, a technologie działające w chmurze zyskały kolejną falę popularności. Wielu dostawców oprogramowania przeniosło się na model SaaS, pozyskując nowych klientów i oferując im szersze możliwości w kwestii bezpieczeństwa i skalowalności. Jednocześnie wprowadzenie raportowania ESG czy e-fakturowania wymusiło sporo modyfikacji w systemach ERP. W efekcie wzrosło znaczenie integracji z innymi aplikacjami, bo bez odpowiedniej współpracy różnych narzędzi digitalizacja bywa tylko częściowo efektywna. Wszystko to zbiegło się w czasie z rosnącą liczbą ataków cybernetycznych, co postawiło na pierwszym planie temat bezpieczeństwa danych. W odpowiedzi dostawcy zaczęli wzmacniać swoje systemy, tworząc kolejne zabezpieczenia chroniące wrażliwe informacje. Równocześnie sporo firm zdecydowało się rozszerzyć zakres zarządzania łańcuchem dostaw, by ograniczać koszty operacyjne i szybciej reagować na zakłócenia w logistyce. Ten ruch pokazał, jak ważne staje się dzisiaj sprawne przetwarzanie i interpretowanie danych, szczególnie w kontekście analityki predykcyjnej zintegrowanej z produkcją czy logistyką. W tegorocznym raporcie eksperci często podkreślają, że model chmurowy to już nie moda, lecz standard. Większość dostawców skupiło się na rozwijaniu platform SaaS, które dają ich klientom większą swobodę i oszczędność, ponieważ nie trzeba uruchamiać własnych, kosztownych centrów danych. Automatyzacja oraz sztuczna inteligencja nie są już tylko dodatkowymi funkcjami, stają się kluczowymi elementami rozwiązań klasy ERP.
Dzięki nim łatwiej przewidywać trendy, a prowadzenie logistyki czy zarządzanie procesami decyzyjnymi jest dużo skuteczniejsze. Największe wyzwania dotyczą obecnie cyberbezpieczeństwa, bo przechowywanie kluczowych informacji w chmurze oznacza konieczność zadbania o zgodność z regulacjami krajowymi i międzynarodowymi. Nie da się też pominąć potrzeby rozwoju kompetencji zespołów, które muszą rozumieć, jak sprawnie działać w realiach błyskawicznie rosnącej automatyzacji i nowoczesnej analityki. Już wiadomo, że rok 2025 przyniesie kolejne regulacje związane z e-fakturowaniem i raportowaniem ESG, co z kolei zmobilizuje dostawców do dalszego udoskonalania swoich platform, by sprostać wymogom prawodawców i normom bezpieczeństwa. Raport podkreśla również, że w najbliższych miesiącach znaczenie będzie mieć umiejętność łączenia ERP z nowymi technologiami, elastyczne podejście do przetwarzania dużych zbiorów danych i szybkość dostosowywania się do zmian na rynku. W 2025 roku systemy ERP stają się czymś więcej niż tylko narzędziem do zarządzania zasobami, bo w praktyce wpływają na całokształt strategii biznesowej. To właśnie elastyczność i zwinność będą decydować o tym, czy firma zdoła się przystosować do wyzwań cyfrowej rzeczywistości i czy uda się jej zachować konkurencyjność, która w ciągle ewoluującym otoczeniu jest kluczowa. Zapraszam do lektury pełnej treści raportu, który dostępny jest na stronie erpview.pl.